Cześć, nazywam się Ania i prowadzę profil My Sweet Little Home. A jeśli Ty tutaj dzisiaj jesteś, to bardzo możliwe, że planujesz sprzedać lub wynająć mieszkanie, dom, albo po prostu interesujesz się fotografią wnętrz. Jeśli tak, to zostań, a ja pokażę Ci kilka błędów, których należy unikać. W tym filmie chcę pokazać Ci 5 błędów, które często się popełnia, a które mogą sprawić, że Twoje ogłoszenie będzie miało mniejsze szanse, żeby się przebić. To, czego zdecydowanie należy unikać, to robienie zdjęć późnym popołudniem, wieczorem, kiedy już jest szarawo i kiedy musimy użyć górnego światła. Wtedy zdjęcia robią się pożółknięte, tworzą się dziwne cienie, dziwne smugi i zdecydowanie wnętrze nie wygląda dobrze i nie wygląda naturalnie. Planując robienie zdjęć, wybierz zatem porę dzienną, kiedy jest najwięcej światła. Wtedy zdjęcia będą o wiele bardziej atrakcyjne, będą wyglądały naturalnie i będą zachęcały do tego, żeby odwiedzić mieszkanie. Kolejnym błędem jest bałagan. Nikt, a szczególnie potencjalnie kupujący, nie ma ochoty oglądania czyichś porozrzucanych rzeczy po mieszkaniu czy brudnych naczyń w zlewie. Przed zdjęciami koniecznie trzeba posprzątać. I to, co zawsze mówię, to trzeba posprzątać tak, jak robimy to, gdy oczekujemy gości. Także przed zdjęciami do roboty. Na koniec ustawiamy meble, krzesła, stoły równo, tak żeby na zdjęciach panował porządek, a nie chaos. Kolejny błąd to za duża obróbka zdjęć, za duża ilość filtrów. Nikt nie chce być oszukany, dlatego powinniśmy postawić na naturalność i dążyć do tego, żeby pokazać mieszkanie takim, jakie jest. Jeśli już musimy troszkę podrasować zdjęcie, to tylko dodając odrobinę jasności czy ostrości. Nie należy używać filtrów i tworzyć sztucznego wnętrza, które tak naprawdę nie istnieje, bo to kłamstewko wyjdzie, jak tylko ktoś przyjdzie odwiedzić nas i pooglądać mieszkanie. Bardzo częstym błędem, z którym spotykam się oglądając ogłoszenia mieszkań i domów na sprzedaż, jest skupianie się na jakimś szczególe i nie pokazywanie całości wnętrza. Podczas robienia zdjęć staraj się uchwycić całe pomieszczenie, a żeby to osiągnąć, oddal się jak najbardziej, stań w rogu pomieszczenia. Wtedy możesz uchwycić całe pomieszczenie, pokazać jego kształt i jego przestronność.
I ostatnia rzecz, i najprostsza, jaką można po prostu naprawić w kilka sekund, to wziąć szmatkę i przetrzeć obiektyw. Może się to wydawać śmieszne, ale tak naprawdę bardzo częsty błąd to robienie zdjęć z brudnym obiektywem. To najprostsza rzecz, jaką można zrobić, totalnie nic nie kosztuje, a efekt naprawdę może zadziwić. Możesz spróbować sobie zrobić przed i po zdjęcie i zobaczyć, jaka jest ogromna różnica. Także tych kilka prostych szczegółów może sprawić, że potencjalny kupujący zamiast kliknąć dalej, wykręci Twój numer. Trzymam kciuki, powodzenia, a jeśli interesuje Cię więcej informacji na temat fotografii wnętrz, czy na sprzedaż, czy ogólnie, to zapraszam do opisu poniżej, gdzie znajdziecie link do mojego e-booka. Buziaczki, pa!